Oj. O nie! Przepraszam, Ted, ja niespecjalnie. Ale ja jestem cały mokry. Czekaj. Od razu lepiej. Jest mi tak ciepło. Ciepło? O, to parzy! Emma! Przepraszam, nie chciałam. Lepiej sobie pójdę. Chciałam tylko cię wysuszyć. Ech, przynoszę same nieszczęścia. Mmm, jakie to jest pyszne. Ja chyba też coś zjem. Niesamowite. Dosyć ciekawy sposób przygotowania. Tak, w lodowej panierce. Dokładnie tak, jak lubię. Na dzisiejszej lekcji czeka nas test. Ech, w którym roku to było? Sprawdźmy. Suzy, widzę cię. Ściąganie jest surowo zabronione. Ech. Już wiem. Wymyśliłam. Ojej, a dlaczego tu jest tak zimno? Co się dzieje? Skąd się wziął ten mróz? Nie rozumiem. Wystarczy. A i tu mamy prawidłowe odpowiedzi. Brrr, czułam się jak bryła lodu. I gotowe. No i co my tu mamy? O, wszystko dobrze. Dobra robota, dziewczyny. Tak, jesteśmy mistrzami. Oj, oj, Suzy. Emma. To boli. To okropnie. Musimy przyłożyć coś zimnego. Racja. Mogę ja spróbować? Proszę bardzo. Podgrzewamy. Wow, nieźle. Tak, i obiad gotowy. Wyszło pysznie. Mmm, tak, zgadzam się. Żelazko? Nie ma potrzeby. Ach, znowu te twoje sztuczki. Tak, coś nie coś potrafię. No i proszę, gotowe. Teraz możesz prasować. Emma, myślę, że za bardzo cię ponosi. Ojej, racja. Mm, no tak. No nie. Chwileczkę. Okej.
Dobry pomysł. Myślę, że zaczyna się topić. Sprawdźmy. Ojej, a co, co się ze mną dzieje? Co, przykleiłaś się? Nie martw się, wkrótce się rozmrozisz. Au, au, to boli! Mój biedny paluszek. Emma, skaleczyłaś się? Tak, jak widzisz. Pomogę ci. Wow, od razu czuję się lepiej. Proszę bardzo. Dziękuję. Co? Mój palec całkowicie jest zamrożony. Nic nie czuję. Ups, trochę przesadziłam. I co mam teraz zrobić? Dlaczego on tam poszedł? Nie, nie idź tam. Oj, o, płonę, płonę. To tak bardzo boli. Przepraszam, przepraszam, to, to był wypadek. Mam pomysł. Załóż to. Rękawica kuchenna? No, teraz możemy obejrzeć film w spokoju. Nie otwieraj drzwi! Nie rób tego! Czas na przerwę. Hmm, pyszności. Racja. Suzy, która rękę wybierasz? Tą. Ym, co to jest? O, ochyda. Znowu gorąca porażka. Co by tu porobić? Ted, słyszysz mnie? Ted! Ted! <laughs> Co za zabawne wideo! Chodź, pogramy w kosza. On w ogóle nie zwraca na mnie uwagi. Ted! Dosyć tego. Chwileczkę. Nie, to był zły pomysł. Co? Czekaj.
Proszę bardzo. Trzymaj. Oj, oj, au, au, au. Mm. No dobra. Przynajmniej piłka jest ciepła. Hurra! No to idziemy. Mm, jakie fajne miejsce. Tak, też mi się bardzo podoba. Proszę, wasze sushi. O nie, nie potrzeba pałeczek. Ja też dziękuję. Jak sobie życzycie. Zaczynamy. Moje i moje. Ciepłe. Lodowate. Lody. Po prostu je uwielbiam. Ech, tak źle jest chorować. Emma, chcesz trochę? Nie, nie mogę teraz. Mam pomysł. Zmieniłam zdanie. Wow. Mleczny koktajl.
Wow.
Ciepłe mleko na pewno nie zaszkodzi mojemu gardłu. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Wow, tort! To takie słodkie! Najlepsze życzenia! Poczekaj. Najpierw pomyślcie swoje życzenia. Ted ma rację. Tak, pomyślałam życzenie. Hurra! Ups. Hmm. No co? Jak to? Zdmuchnijmy to razem. Racja. Zaczynamy. Doskonały tort. Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Jak wspaniale to wyszło. To świetne.
Zaczniemy od łatwego zadania. Zróbcie mi pyszne pankejki. Pankejki? Dam radę. Zrobiłam w życiu tyle pankejków. Znam przepis na pamięć. Najpierw trzeba zmieszać mąkę z mlekiem, a następnie wbijamy w to jajko. Zak, na co czekasz? Powtarzaj za mną. Jak ty tam to robiłaś? Mam głęboką miskę. Yy, pozostaje tylko wsypać do niej mąkę. Im więcej, tym lepiej.
No nie tak łatwo poradzić sobie z tą mąką. Następne są jajka. Z nimi też trzeba uważać. I trzeba pamiętać o mleku. Wow, babciu, masz już gotowe ciasto. Tak, tak, niedługo będą też pankejki. Kurczę, co ja zrobiłem? Babciu, to wszystko twoja wina, rozproszyłem się przez ciebie. I przypadkowo przelałem swoje ciasto. Ale nie szkodzi, myślę, że po wymieszaniu będzie dobrze. Dziwne. Ten głupi mikser właśnie się zaciął. No dalej wyłaź. Kurczę, gdzie są łapki? O nie. Jak mam je wyciągnąć z tego ciasta? Kurczę. Zak, no nie jesteś zbyt dobrym kucharzem. Na pewno moje pankejki będą najlepsze. I tak nie mam tu żadnej konkurencji. Spójrzcie na to piękno. Wyglądają rewelacyjnie. Oczywiście trzeba je jeszcze polać syropem klonowym, aby były smaczniejsze. Nie zaszkodzi też odrobina masełka. Babci wyszło fajnie, ale jakoś tak nudno. Dlaczego nie zrobić kolorowych pankejków? Dzięki temu ich jedzenie będzie o wiele ciekawsze. Wow, super! Ciasto gotowe, można włączyć kuchenkę. Moje pankejki będą w kształcie znanych postaci. Kolorowe, smaczne i zapadające w pamięć. Przecież takie oryginalne danie nie da o sobie zapomnieć. Przewracamy i czekamy jeszcze chwileczkę. Gotowe. Kurczę, wszyscy mają takie piękne pankejki. Co robić? Wiem! Po co robić pankejki z ciasta? Można po prostu użyć gotowca. Na przykład wyciąć je z chleba za pomocą szklanki. A żeby lepiej smakowały, dodam odrobinę bitej śmietany. Myślę, że bita śmietana poprawi każde danie. No i proszę, prawie gotowe. Dorzucę jeszcze troszkę kolorowej posypki. Rewelka! Kate, wybieraj zwycięzcę. Ojej, jaka różnorodność! Nie spodziewałam się tego. Zacznijmy od Zaka. Mam nadzieję, że jego danie mnie nie rozczaruje. Jakieś dziwne ciasto. A posypka i śmietana mi smakują.
Zwłaszcza posypka. No dobra, to jedziemy dalej. Co to jest? Dosyć oryginalne, ale czy dobrze smakują? Ojej, jakie fajne! Widać, że szefowa Tina się postarała. No dobra, został ostatni kandydat. Babciu, nie zawiedź mnie. Ale apetycznie to wygląda. Ojej, to jest po prostu cudowne. Smak dzieciństwa. Babciu, najlepiej umiesz przygotować pankejki. Wygrywasz tę rundę. Hurra! Nie martwcie się, też kiedyś wygracie. Gotowi? Zróbcie dla mnie pyszną, gorącą czekoladę. Zrobi się. Łatwizna. Podczas gdy wszyscy są zajęci rozmową, ja delektuję się nutellą. Zak, wstydź się! Potrzebuję tej nutelli, żeby zrobić gorącą czekoladę dla Kate. Zamierzam wygrać również tę rundę. Aby to zrobić, muszę wymieszać nutellę z mlekiem, a następnie postawić tę mieszankę na ogniu i oczywiście dobrze wymieszać. Mmm, pachnie pięknie. O tak, zapach jest niesamowity. Czas, żebym ja zaczął gotować. Tylko nie mogę otworzyć tego mleka. No dalej! Kurczę, teraz sam jestem cały w mleku. Zdecydowanie muszę wygrać, żeby te moje poświęcenia nie poszły na marne. Wiem, w tym celu użyję ulubionych przez wszystkich na tej planecie czekoladowych batoników. Dzięki nim na pewno wymiotę konkurencję. Patrzcie i uczcie się. Gorąca czekolada to już przeszłość. Dziś czekoladę podaje się inaczej, bo tak wygląda ładniej. A poza tym smakuje o wiele lepiej. Znam doskonały sposób na podanie czekolady. Wystarczy, że rozłożę ją w specjalnej foremce, tak aby przybrała kształt kuli. Widzicie? Właśnie taki. A teraz do środka wsypię troszkę kakao, żeby było jeszcze smaczniej. I oczywiście pianki marshmallow. I zamykamy. Voila! Z wierzchu przyozdobię moje kuleczki polewą. Wyszło pięknie. Teraz można wlać gorące mleko do szklanki. Wystarczy wrzucić do niego jedną kulkę i od razu zrobi się czekoladowe. Co to za jakiś patos? Moja wnuczka lubi domowe kakao i gorącą czekoladę. Ja też takie chcę. Co to za zapach? Zak, wszystko ci tam się pali. Ojej, zaraz wszystko wyłączę. Kurczę. Batoniki przykleiły się do garnka. O nie, no co ja mam z tym zrobić? Wyszła mi jakaś rzeźba czekoladowa. Zak, co to ma być? Nie wygląda jak kakao czy czekolada. Dobra, spróbuję.
Bez szału. To jakaś garść czekoladek. Nie nadaje się. Zobaczmy, co przygotowała dla mnie moja ukochana babcia. Mmm, zrobiła domowe kakao. Pyszne, w dodatku z ciasteczkami. Zostało mi tylko spróbować, jakie cudo stworzyła szefowa Tina. No, sposób podania z pewnością dużo ciekawszy od pozostałych. Już wiem! Tą kuleczkę trzeba wrzucić do mleka. Wow! To jakaś magia! Naprawdę mleko zrobiło się czekoladowe? Spróbuję. Rzeczywiście! To niesamowite! Zwycięzca rundy jest oczywisty. Tina, wygrywasz! No to było oczywiste. Jestem przecież profesjonalistką. I teraz chcę tort. Duży i pyszny. Potrafię robić całkiem niezłe torty. Prościzna, na bank sobie poradzę. Jak miło, że babcia zna gusta swojej wnuczki. Mogę zrobić dokładnie takie ciasto, jakie Kate lubi najbardziej. I zrobię je w kształcie serduszka, więc będzie też naprawdę urocze. No proszę, wyszło słodziutko. Biszkopty trzeba porządnie posmarować kremem, żeby się skleiły. Im więcej kremu, tym będzie smaczniej. Dlatego trzeba rozsmarować go na każdym milimetrze tortu, aby mieć pewność, że się spodoba mojej ukochanej Kate. A teraz wszyściutko dokładnie wyrównamy. Gotowe. Ale pyszności. Teraz zaczynamy dekorację. Najlepsza dekoracja to oczywiście świeże owocki. Pozbędziemy się szypułek, a następnie obłożymy owocami tort. Nadadzą ciastu wyrafinowany i oczywiście pyszny smak. No co sądzicie o moim arcydziele? Jakieś banalne. Pokażę wam zaraz, jak można zrobić pyszne, ale oryginalne ciasto. Najpierw kroimy biszkopt na dwie części, a następnie z każdej z nich wykrawamy kawałeczek. Gotowe. Później trzeba powtórzyć kilka czynności za babcią. Po pokryciu każdego biszkoptu kremem czas odwrócić naszą konstrukcję. Super! Mamy więc bazę dla przyszłej tęczy. Od tego momentu po prostu dekorujemy ją odpowiednimi kolorami. Jestem pewna, że Kate nie próbowała jeszcze tęczowego tortu. No i już prawie gotowe. Pozostaje tylko wygładzić krem i dodać jakieś szczegóły.
Świetnie. A teraz dorobię naszej tęczy buźkę, żeby wyglądała o wiele ładniej. Można też dorysować chmurki. I moje kulinarne arcydzieło gotowe. Po co się tak męczyć? Tort już jest i tak trzeba go zjeść. Wystarczy dodać troszkę kremu. Przecież wszyscy go kochają. Co? Ciasta babci i Tiny są lepsze niż moje. Ale zaraz to naprawię. Muszę roztopić różową czekoladę. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić szybko. Jest! Gotowe! I pyszne! Teraz jest idealny moment, żeby oblać tort czekoladą. Ale trzeba to zrobić za pomocą specjalnej foremki. Muszę też pamiętać o posypce. Fajnie wymyśliłem, co? Zaraz będzie show. Tadam! Spójrzcie na to piękno. Rzeczywiście całkiem fajnie to wygląda. Okej, tym razem wszyscy się postaraliście. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Niech będzie tort Tiny. Jest taki słodki. I pyszny, ale zdecydowanie czegoś mu brakuje. Babciu, mam nadzieję, że twoje ciasto bardziej mi posmakuje. No rewelka, ale to też nie do końca to, co chciałam. Zak, może chociaż ty zrobiłeś idealny tort. Wygląda dosyć zwyczajnie, ale wygląd może być mylący. Ojej, i tak właśnie jest w tym przypadku. Mmm, to najsmaczniejsze ciasto, jakie jadłam. Zak, gratuluję. Tym razem wygrałeś. No wreszcie! Myślałem, że się tego nie doczekam. Jestem mega szczęśliwy.
Wiesz, nawet się cieszę, że tu jesteśmy. O nie, cofam moje słowa. Kaktus zepsuł całe wrażenie. Niepotrzebnie go dotykałaś. Zaraz go całkowicie rozbroję. Zaczynam. Uważaj, gdzie rzucasz igły, Kate. Ała, to boli. Gotowe. Już się nie boję go spróbować. Fu, obrzydliwy. Co to jest, Kate? Ogromny kaktus. To straszne. I jest cały twój. Boję się. Nie rób tego!
Kate, dlaczego to zrobiłaś? Chciałam cię uratować, a teraz sama jestem w igłach.
Wow. Mmm.
Moja ulubiona guma do żucia.
Oh my.
Wow, i to z nadzieniem. Super. Chcę jej jak najszybciej spróbować. Zobacz, co potrafię, Zak. Nieźle. Ciekawe, czy da się zrobić balona z gumy z niespodzianką. Podrzucę to tutaj.
Mm.
To jest takie dobre. Chcę więcej. Ojej, co to jest?
Aw.
O nie, wypadł mi ząb.
Ooh.
Kupiła to. Wow, to dopiero rozmiar. Kate, nie dotykaj mojej gumy. Ciwus. Nie wyobrażam sobie, jak to się zmieści w mojej buzi.
Mmm.
Myślę, że najważniejsze to zacząć. Ja też chcę. Ech, tak jak mówiłem, ostatni kawałek się nie mieści. Pomóż mi! Utknął!
Ooh.
Fu, to obrzydliwe! Kate, no dalej! Ciągnij mocniej! Staram się! Gigantyczne mentosy, co za szczęście!
Wow.
A gdzie jest moja porcja? I to wszystko?
Oh no!
To bardzo malutkie opakowanie.
No. Mm.
Dobra, zjem to, co mam. Ja też już zacznę. Otwieramy. Ale dużo drażetek.
Wow.
Zak, nawet nie patrz w ich stronę.
Mm-mm.
Zlepię to wszystko w jednego mentosa. Gotowe. Teraz dodamy arbuzowe akcenty i odrobinę coli. Zak, to dla ciebie. A ja przygotuję się na prawdziwą eksplozję. Co się dzieje? Udało się! Tylko spójrz, ile piany! Czyż to nie wspaniałe? KitKat, właśnie to, co trzeba.
Mmm.
A gdzie moja porcja? Nie widzę jej nawet pod lupą.
Oh.
Podziel się ze mną. No proszę. Jesteś taki słodki, Zak.
Mhm.
Dobra, podzielę batonik na pół.
Uh-huh.
Dzięki, Kate.
Oh yeah.
Ale to jest pyszne. Zgadzam się w stu procentach.
Mm.
Wow, to dla mnie? Ekstra.
Wow.
Ale super. Zak, podzielisz się ze mną, prawda?
Mm.
Oczywiście, że nie. Cała ta czekoladowa uczta jest moja.
Mm.
Jeszcze zobaczymy. A masz. Co ty robisz? Nie bądź taka okrutna. Trzeba było od razu się ze mną podzielić. To twoja wina. Zniszczyłaś go.
Mm.
Mm, mimo wszystko to jest pyszne.
Oh.
Whoa.
Mleko i piernikowy ludzik, super połączenie.
Mm.
Bardzo ładnie pachnie cynamonem. No jedz już. Rozpływa się w ustach. Ten smakołyk przypomniał mi o Bożym Narodzeniu.
Mm.
Mm.
O, a oto i mój piernikowy ludzik. Witaj, przystojniaku. Wystarczy mi mleka, żeby cię w nim wykąpać. O nie, nie mieści się do szklanki. Wiem, co zrobię.
Mhm.
Ludzik weźmie prysznic. Nie! Za późno, Zak. Przykro mi, jesteś ofiarą okoliczności. I to wcale nie sprawia, że czuję się lepiej. Ale udało mi się.
Mm.
Piernikowy ludzik jest zamoczony w mleku. Skittlesy spadły na mnie prosto z nieba.
Wow.
Muszę ich natychmiast spróbować. Uwielbiam te cukierki, są takie kolorowe. Teraz moja kolej.
Oh my gosh!
Odsuń się, Zak. Zobaczcie, jaka duża jest ta paczka. Będę potrzebowała drabiny, żeby spróbować tych cukierków. Wow, jestem w środku. To jest taki gigantyczny basen ze Skittlesami.
Mm.
Ja też zamierzam się w nim zanurzyć. Przesuń się, Kate. Ojej, to miejsce jest naprawdę fajne.
Mm.
Powiedzcie, że to mi się śni. Co ogromną pizzę, nie jakiś tam ogryzek.
Mm.
Z wielką chęcią zjadłbym nawet taki.
Mm.
Przykro mi, nic już nie zostało.
Oh.
No trudno, mam coś lepszego. Wiedziałam, że dostaniesz ogromną pizzę. I to wspaniale. Zwinę ją w roladę i zjem. Oła, to boli! Ups, przepraszam, Kate. Prawie mnie zabiłeś. Potrzebuję teraz odstresowywacza. Daj mi tę pizzę. Chyba ją przełamałam. Chociaż super to wyszło.
Uh-huh.
Teraz każdy ma swój kawałek.
Mm.
Zgadzam się. Myślę, że takie porcje nam wystarczą.
Mm.